Piątek wieczór, Stambuł. Najlepszy sposób na poznawanie miasta. Wbić się w tłum i podążać razem z nim. Cześć, witajcie w kolejnym dniu naszej relacji z podróży przyczepą kempingową do Turcji. Po przejechaniu jakichś czterech tysięcy kilometrów i trzydziestu kilku dniach podróży docieramy wreszcie do Stambułu.
Udało nam się, jesteśmy na statku, płyniemy po Bosforze. E, Przed było i wesoło, i nerwowo, gdyż spóźniliśmy się trzy minuty na statek.
Köyde bir evimiz olsun, Arguvan türkümüz olsun. Köyde bir evimiz olsun, Arguvan türkümüz olsun. Aşkımız öykümüz olsun, düşürsünler dilden dile.
Pierwsze tankowanie w Turcji, jesteśmy w Stambule oczywiście. trzydzieści osiem zero dwa za litr diesla, co daje nam pięć złotych siedemdziesiąt groszy jedyne. I to nam się podoba. A to super się składa, bo akurat w Turcji sporo kilometrów na pewno zrobimy. W cenie mycie szyb jakby coś, bo widzę, że pan tutaj jeszcze naokoło auta chodzi, myje nam szybki. Świetnie. Dobrze, pani idzie zapłacić, a my czekamy. Jak tam się podoba w Stambule? A, korzystając, że Aneta jeszcze czeka w kolejce, żeby zapłacić, nagram wam trochę ulicznego gwaru w Stambule. Dosłownie ile pasów by nie było, wszystkie zakorkowane. Tylko autostradą jechaliśmy przed chwilą kawałek, no to na autostradzie też było e, cztery albo pięć pasów. No to na autostradzie trochę luźniej, ale tutaj w mieście póki co jeszcze się nie spotkaliśmy, żeby nie było zapchane, żeby nie było tłoczno, żeby gdzieś ktoś nie trąbił, żeby gdzieś ktoś się nie przepychał. No ale to jest Stambuł. Tu się dużo dzieje.
E, W Stambule zamierzamy spędzić tydzień czasu. Na ten czas e, przyleciała do nas z Polski rodzina. Wynajęliśmy jej apartament w Stambule na tydzień czasu dla trzech osób za troszkę ponad tysiąc złotych. Także cena bardzo dobra. Idziemy zobaczyć, co to, co to jest. Dzielnica taka, jak widać, ale fajnie, bo blisko do wszystkich zabytków, a w środku podobno nie najgorzej. Zobaczymy.
Popołudniową porą wyszliśmy, a jakże, na kebaba. Jesteśmy w pobliżu tutaj już centrum miasta. No i w oczekiwaniu na jedzonko obserwuję sobie tutaj ten harmider, ten gwar uliczny. Można tak stać i bez końca się przyglądać. Dzień dobry pani. Paparazzi nigdy nie śpi. Piątek wieczór, Stambuł. Najlepszy sposób na poznawanie miasta. Wbić się w tłum i podążać razem z nim.
Nagrywasz to? I Tomek dostał.
Sorry, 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 take it. I am sorry, I am crazy, my friend. Come on, man. Take it.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu naszej relacji z podróży przyczepą kempingową do Turcji. Po przejechaniu jakichś czterech tysięcy kilometrów i trzydziestu kilku dniach podróży docieramy wreszcie do Stambułu, docieramy do celu naszej właściwie podróży. Wczoraj już tutaj przyjechaliśmy na nasz parking, jesteśmy tutaj od wczoraj. Wczoraj taki dzień aklimatyzacyjny był bardziej.
Tak, wczoraj się przywitaliśmy z naszą rodziną, która przyjechała z Polski. Byliśmy z nimi już na spacerze wieczorową porą. No i takie nasze pierwsze spostrzeżenia, jeżeli chodzi o ceny, to paliwo jest fajna cena, pięć siedemdziesiąt za litr na polskie. Na przykład toalety są bardzo tanie, bo na polskie wychodzi piętnaście groszy za wejście do toalety, ale trzeba też uważać, bo na przykład kupiliśmy lody, nie zapytaliśmy o cenę i wyszła gałka za trzydzieści złotych. Na tyle ludzi co my, to wyszło ponad dwieście złotych za lody dla nas, także też trzeba jednak o ceny się pytać, ale ogólnie są przystępne i, i fajnie. Wczoraj tylko mieliśmy taki spacer, żeby się trochę zapoznać. Dzisiaj już będzie takie konkretne zwiedzanie. Mamy w planie główne zabytki, czyli pierw zaczniemy od kościoła katolickiego, świętego Antoniego. Później pójdziemy w wieżę Galata, przez, później przejdziemy przez most, no i tam już wtedy Pałac Sułtana, Błękitny Meczet i Świątynia Mądrości.
No, jak widzicie, zaczynamy z grubej rury, czyli wszystkie takie must see chcemy, że tak powiem, odhaczyć, ale też mamy nadzieję, bo tak ogólnie planujemy tutaj być tydzień aż w tym mieście.
Także tak.
No więc mamy nadzieję, znaczy nie, na pewno uda nam się gdzieś zagłębić w ich ulice, w ich dzielnice, zobaczyć, jak wygląda prawdziwe życie w Stambule. Nie tylko te właśnie turystyczne miejsca.
Jeszcze wspomnę, że okazało się, że moja kuzynka mieszka w Stambule, także nas zaprosiła do siebie, także poznamy też tureckie obyczaje, będziemy też u nich na obiedzie, też nas zabiorą na wycieczkę tutaj Na, po tym Bosforze.
Na rejs po cieśninie Bosfor, świetnie się zapowiada.
Tak, rejs. Tak.
No cóż, bądźcie z nami, jeżeli chcecie przeżyć piękną przygodę w Stambule.
Tak, a teraz jeszcze wam pokażemy parking, gdzie stoimy, bo też miejsce nam się bardzo podoba.
No więc tak wygląda nasz parking w Stambule. Jeżeli chodzi tutaj o samo to miejsce, no to tu akurat jak widzicie nie ma się czym chwalić, e, bo po prostu jest ciasno, jest dużo samochodów, ale też generalnie zobaczcie, wpasowaliśmy się tutaj pod murek, nikomu nie przeszkadzamy, jakby coś, są też miejsca wolne, nie jest tak, że my tutaj komuś całkowicie zagradzamy miejsce do parkowania, a tam jest jeszcze dużo wolnych.
Ale ludzie raczej tak przyjaźnie z nami rozmawiają, zaczepiają, także chyba nikomu nie przeszkadza, że tu stoimy.
Właśnie, ale generalnie tam jest bardzo ciekawie, tutaj w tej okolicy blisko parkingu.
Tak, bo tutaj jest taki mały park z plac zabaw, siłownia, no i dalej morze. Bardzo bliziutko mamy do Morza Marmara, także fajny też jest bulwarek, idziemy sobie zobaczyć. Doszliśmy do siłowni, dzieci się tu ładnie bawią, ale idą z nami nad wodę zobaczyć. Ogólnie jesteśmy otoczeni takimi e, nowoczesnymi budynkami, pełno bloków takich ze szkła z jednej i z drugiej strony, także jesteśmy widać w takiej nowoczesnej dzielnicy. Jest spokojnie, cichutko, czujemy się tu bezpiecznie. Także tak niecałe sto metrów w tamtą stronę mamy przyczepę, a tutaj dochodzimy i już mamy Morze Marmara. Także fajny jest bulwarek, w ogóle bardzo blisko e, morze.
A ja, a ja tylko się wetnę na chwilę, tylko dodam, że tutaj mamy fajny bar z kawą po trzy złote.
Tak, no i kebaby.
A tutaj, jak widać, ludzie przyjeżdżają, sobie siedzą w słoneczku i popijają tą kawkę.
Tak, także na pewno tu przyjdziemy na kawę, a można coś zjeść. I tu bulwarek się w tą stronę ciągnie i w drugą stronę też. Może niedługo, ale fajnie można sobie pospacerować.
Oj, chlapie! Tym sposobem kończymy nasz taki krótki tutaj obchód po naszym parkingu. E, zwijamy się do miasta, spakujemy rodzinkę, oczywiście samochodem, bo mamy do centrum jakieś dziesięć kilometrów, nie? Dobrze mówię? No, około dziesięć kilometrów, ale niestety czasowo wychodzi to prawie pół godziny, bo jest dość zapchany Stambuł.
Także jedziemy, jedziemy zwiedzać.
Co, Marysiu? Jeszcze Marysia chciała coś powiedzieć?
Zbudowaliśmy budowę.
A, one tutaj dzieci zbudowały budowlę taką. Mhm. No powiedzmy, co miały pod ręką, to wykorzystały. To też w sumie się chwali.
<laughs> Kreatywność.
Niedrogo, kreatywnie, niedrogo, tak, z pomysłem.
No, dobra.
Dobra, zapraszamy na zwiedzanie Stambułu.
Dormi nei tuoi occhi e poi ti abbandonò, e poi ti abbandonò,
O, jaki ładny samochód przed nami.
No.
lady mia lady. Lo specchio si spezzò, l'inverno è venuto, la
Nie jedzie, bo ja tam zostawię.
No a tu tak jak mówiłem wcześniej, nie mamy dużo do pokonania kilometrowo, ale czasowo wychodzi długo, bo jak widzicie zapchane jest to miasto. A przed chwilą widzieliście sprzedawcę wody.
A jakiś pan sprzedaje wodę.
Tak, pan chodzi, sprzedaje wodę po takiej ulicy zagęszczonej, nie przeszkadza mu to.
Ej, ale...
Każdy chce w jakiś sposób zarobić w tym mieście.
Pierwszym punktem na naszej dzisiejszej wycieczce jest katolicki kościół świętego Antoniego z Padwy. Udało nam się do niego trafić. Zaraz wejdziemy do środka sobie zobaczyć, jak wygląda. Już czytaliśmy, że są msze święte w niedzielę o jedenastej trzydzieści po polsku, także sobie jutro przyjdziemy, także cieszymy się, a teraz idziemy zobaczyć. Kościół świętego Antoniego w Stambule jest największym katolickim kościołem w Turcji. Został wybudowany w latach tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset dwanaście. Msze święte odprawiane są w języku włoskim, angielskim, tureckim i polskim.
Właśnie dotarliśmy pod jedno z bardziej reprezentatywnych miejsc w Stambule, czyli wieżę Galata. Tak tutaj tłoczno, zobaczcie, i gwarno. Wielkie miasto przez wielkie M, ale słuchajcie, jeszcze taka drobna dygresja. To zobaczcie te wielkie flagi, tutaj co chwilę tak właśnie w Stambule. E, pełno flag, pełno symboli narodowych. I właśnie zastanawiamy się, czy to tylko z okazji Święta Narodowego, które było tutaj kilka dni temu, bo dwudziestego dziewiątego października przypada tutaj Święto Narodowe. W tym roku dodatkowo było stulecie proklamowania Republiki Tureckiej, więc feta była pewnie stukrotnie większa niż zwykle. No i teraz pytanie, czy te flagi to tylko z okazji święta, czy, czy tutaj tak zawsze?
Wieża Galata została wybudowana w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku jako część fortyfikacji. W szesnastym wieku było tutaj więzienie. Obecnie jest tutaj dyskoteka, restauracja oraz wieża widokowa. Na wieżę Galata nie wchodzimy, cena wynosi siedemset lir tureckich. A pan na wejściu nam powiedział, że zrobili taką cenę dlatego, że jest teraz dużo turystów, sobota i że oni tak sobie podnoszą ceny, jak jest duże zainteresowanie i żeby uważać, że na przykład jeden kebab może kosztować inaczej, za godzinę przyjdziemy, jak jest duża kolejka, może być już dużo droższy, także na to zwrócić uwagę.
No, dziewczyny sobie zamówiły za siedem pięćdziesiąt na polskie. Takie lizaczki pan tam robił przy ulicy.
A kogo ma A
Jak wrażenia?
Mówią, że takie gumy jakby rozpuszczone, tak? Zobaczcie, tak się ciągną.
Ciągnięte jak ser.
Jak ser się ciągną, ale słodkie oczywiście to jest, nie?
Mhm.
No i co, ale dobre ogólnie.
Klin.
War- ale za siedem pięćdziesiąt to chyba trochę drogo, co nie? Tak za trzy złote to by było warto, nie? Ej, tam dla dzieci warte każde pieniądze. Byleby coś kupić. Dobra, słuchajcie, dochodzimy do mostu Galata tak ogóle. Tak w ogóle. Oj, tu się dzieje, wam powiem, co tu się dzieje. No ale jest weekend, jest sobota. Trochę żeśmy niefortunnie wybrali chyba dzisiaj ten dzień na zwiedzanie. Ale dobra, też jest fajnie. Przynajmniej widzimy te wielkie tłumy. A sok świeżo wyciskany z granata, jedyne piętnaście złotych. No i w sumie nie wiem, czy jedyne, ale tak apetycznie wygląda, że musimy się skusić.
Pyszny, pyszny, naprawdę. Będziemy codziennie przychodzić.
Warto było? Dotarliśmy na most Galata. Od razu tutaj sobie zerkamy, bo jutro będziemy płynąć Bosforem. Zobaczcie, ile to jest tych promów pełno. Właśnie stąd odpływają. I też generalnie zastanawiamy się, gdzie ten cały błękitny meczet. No już wiemy, że schodząc z mostu Galata mamy się udać na lewo. Ale tu jest wielki meczet, tu jest wielki meczet, tam widać, w tamtą stronę. Wszędzie pełno wielkich meczetów. I tak naprawdę jesteśmy pewni, że bez mapy e, ostro byśmy się zastanawiali, do którego właśnie mamy się udać.
Idąc przez most Galata cały czas mijamy wędkarzy. Jest ich tu naprawdę dużo, jeden obok drugiego. Jechaliśmy tędy wieczorem, też stali. Także cały czas wędkują i nawet coś tam łowią, bo widać, że w wiaderkach mają jakieś małe rybki. O, tutaj nawet możemy nagrać, ile rybek pan ma nałowione.
Niektórzy mieli większe.
Także też ciekawe, że w centrum miasta sobie stoją i łowią. To się kojarzy, że człowiek się chowa, gdzie jest cisza, spokój, a tu nie, w centrum w hałasie sobie łowią.
No już błękitny meczet coraz bliżej, jesteśmy na trasie, ale dziewczyny tutaj chciały ujęcie przy takim pięknym drzewku.
A wiecie co?
I jeszcze chciały się pochwalić lalkami.
Tak, moja się nazywa Marysia i ma taką złotą, ładną spódnicę, taką bluzkę.
Super! A twoja?
Taki a moja Karolina i ma taką sukienkę i ma, i ma tutaj tak.
Pięknie, pokażcie tu bliżej. Obie razem pokażcie. Tak, czyli Maria, ta po lewej, tutaj patrząc, i po prawej Karolina.
Tak, i my jesteśmy...
A pamiętacie takie lalki? Niekoniecznie, nie?
Nie, ale, ale one są bliźniaczkami, tylko one się pomalowały, pomalowały, ona sobie pomalowała włosa, tak to byliśmy bliźniaczkami.
Może wkleimy później. Tak, to są bliźniaczki, tylko bardzo podobnie e, ubrane.
Dobrze, idziemy dalej, już jesteśmy blisko meczetów wielkich. No słuchajcie, dotarliśmy do Hagia Sofia, ale zobaczcie, tam się zaczyna kolejka. Dosłownie kilkaset metrów kolejki, no nie ma szans, nie będziemy tutaj dzisiaj czekać, żeby wejść. No mamy to szczęście, że jesteśmy cały tydzień w Stambule, więc przyjedziemy w poniedziałek, we wtorek na spokojnie. Co zrobić? Także dzisiaj nie będziemy wam nawet nic o nim opowiadać. Jak przyjdziemy, staniemy wewnątrz też, obejrzymy wtedy krótką historię, opowiemy.
Przyszliśmy rodzinie do tureckiej restauracji. Zamówiliśmy naleśniczki. Tutaj młodzież się podzieli, jak smakuje. Ola, powiedz, jak ci smakują.
No, bardzo dobre.
Bardzo dobre. To jest e, ich tradycyjne.
Lawasz. Wyglądają jak naleśniki do kebaba.
Lawasz się nazywa. Jak naleśniki, tylko tak w środku jest nadziane.
Zapomniałam jeść.
Tak, z różnymi nadzieniami. Także wcinamy. Także osiem kilometrów dzisiaj przeszliśmy. Ostatnie jeszcze pół kilometra pod taką górę z wózkiem. Mirek musi się wdrapać. Ale idzie. Nie było innej drogi, nie, proszę iść dalej.
No, ogólnie to stoimy pod sklepem, jemy chipsy. Dlatego, że się e, pogubiliśmy, rozdzieliliśmy z babcią, z Adamem. Oni siedzą sobie w restauracji, kraby jedzą. No, a nas do sklepu wysłali po jakieś chipsy. No.
Tak.
I tyle.
No już koniec, koniec.
Generalnie myśleliśmy, że rodzinka się o nas martwi, że po prostu dostają zawału, bo się zgubiliśmy. A oni sobie jedzą kraby.
<laughs> No, a my na nich czekamy pod blokiem, żeby nam otworzyli
Nieładnie.
A ciemno jest.
drzwi. No, ale nie, dzisiaj już kończymy naszą wycieczkę. Przeszliśmy my prawie dziesięć kilometrów po Stambule. Dużo uliczek, fajnie, a jutro dalej będzie intensywnie.
Tomek ma jakąś siatkę brudną.
Tak, dziesięć kilometrów w nogach zdecydowanie na dzisiaj starczy. Do jutra, hej!
Cześć, witajcie w niedzielę. Jesteśmy w dalszym ciągu na naszym parkingu w Stambule, nad samym pięknym Morzem Marmara. No ale właśnie, od wczoraj mamy tutaj sztorm i zobaczcie, te morze już nie takie piękne, bo wiatr obnażył tutaj całą tą słabość. Zobaczcie, ile tu jest śmieci. Tutaj była wczoraj piękna zielona trawka, więc oczywiście to za chwilę zginie. Tutaj przyjedzie cała ekipa i to wysprząta. Ale taka po prostu smutna dygresja, jak strasznie te morze musi być zanieczyszczone. To oczywiście nie tylko tutaj, tam wszędzie na betonie, tam gdzie był, tam gdzie jest ten bar, ta kawiarnia, tam jest pełno tego syfu. No powiem tak, nieraz chodzimy po plaży naszej łebskiej, nadbałtyckiej, po sztormie, no ale jedyne co wyrzuci to jakieś ewentualnie gałęzie, tudzież konary drzew. A tutaj straszny widok.
Cześć, witajcie w nowym dniu. Dzisiaj mamy piątego listopada, dziś zaczynamy od mszy świętej w kościele świętego Antoniego. Wczoraj go zwiedzaliśmy, ale msza święta po polsku jest w dolnym kościele. No ale bez problemu znaleźliśmy, jest to taka mniejsza kapliczka. A po mszy wybieramy się na rejs po Bosforze. Pojechał to w to miejsce. On coś kombinuje też teraz.
Ale mam głupi pomysł. Robimy takie zdjęcie fajne.
No, wiesz, żeby mnie widzieć.
Jesteśmy właśnie w dzielnicy Ortaköy, gdzie jest bardzo dużo lokali z ich takimi tradycyjnymi ziemniakami. Takie duże ziemniaki uprawiane w Turcji i tam wybiera się farsz, bardzo dobre, spróbowaliśmy.
Ta potrawa się nazywa kumpir. Jeżeli dobrze to akcentujemy i dobrze zapamiętaliśmy. W każdym razie, tak jak Aneta mówiła, bardzo duży ziemniak. Eee, on jest pieczony.
Pieczony ziemniak przecięty na pół i w środek wkładany farsz i na wierzch sosy, nie?
Oczywiście wy...
Także, ale naprawdę dobre i,
Oczywiście wybieramy sobie, co tam chcemy do środka. A za nami...
i tu jest tych lokali, nie wiem, na całej ulicy dwadzieścia i wszędzie sprzedają tylko te ziemniaki i wszędzie jest pełno ludzi, wszyscy je kupują. Także
Tak, z tego co się dowiedzieliśmy od naszego dzisiejszego tureckiego przewodnika, e, tutaj w tej, właśnie w tej dzielnicy się specjalizują w tym.
tak, że są wszędzie w Turcji, ale tutaj jest jakby e, taki tego.
No,
<laughs>
tak, zagłębie. My to widzimy w każdym razie pierwszy raz tą potrawę tutaj w Turcji i pierwszy raz mogliśmy ją spróbować.
Tak, tak. A za chwilę wybieramy się na rejs po Bosforze i
Tak, za nami widzicie właśnie cieśninę Bosfor i Azję, także jakoś tam dotrzemy niebawem.
No i słuchajcie, trochę lipa, zobaczcie, tutaj wszyscy ci ludzie stoją tak naprawdę i czekają, bo zobaczcie, tutaj mamy takie fale, że chwilowo żaden z promów, żaden statek nie odpływa. No i nie wiemy właściwie, ile będziemy czekać i czy w ogóle będą jeszcze dzisiaj pływać. No i zobaczcie, ile tutaj lokali, jeden po drugim i wszystkie właśnie te budki tutaj sprzedają kumpir, czyli baked potato.
Po dwieście takich jest, także niedrogo. Są ceny po dwieście lir tureckich za taki jeden ziemniak.
Co mówisz, bo nie słyszę? Tak, Aneta mi tutaj podpowiada, że cena takiego ziemniaka to dwieście lir tureckich. Co nam daje? Szybciutko kto przeliczy? trzydzieści złotych. No to też nie jakoś super tanio. A tak w ogóle to opuszczamy już dzielnicę Ortaköy. Z tego, co się dowiedzieliśmy, tam już promy dzisiaj płynąć nie będą, więc musimy spróbować w innym miejscu. Mamy pół godzinki jazdy samochodem. Mamy nadzieję, że zdążymy, bo to już będzie jeden z ostatnich dzisiaj rejsów.
Przejeżdżamy przez most łączący Europę z Azją. Piękny widok, prawda, kochanie? <laughs>
Nie, to nie jest piękny widok, słuchajcie, bo nie widok, nie o widok tutaj chodzi. To jest historyczny moment, w którym cała nasza rodzina po raz pierwszy będzie w Azji.
Sahilden neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver.
Dobra, słuchajcie, udało się, wchodzimy. Była akcja, ale później opowiem.
Cidden ciğerim cane. Sahilden neredesin cane? Sahilden neredesin cane? Cidden sen neredesin cane? Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene. Ya da boş ver böyle iyicene.
Udało nam się, jesteśmy na statku, płyniemy po Bosforze. Przed było i wesoło, i nerwowo, gdyż spóźniliśmy się trzy minuty na statek, no ale dla nas cofnęli kawałek i puścili nas na pokład, także się udało, cieszymy się, bo to już ostatni dzisiaj, także mamy zachodzące słoneczko za nami i płyniemy.
No tak, ale jeszcze opowiedz, dlaczego wrócili, bo mamy znajomości.
No tak, bo mojej kuzynki mąż podzwonił, podzwonił <laughs> i, i udało się, tak.
I udało się. Czyli jesteśmy w Azji.
Jesteśmy w Azji, tak.